No a te 4 metry to było widać dno. No i już tu nie można się było kąpać.
No ja to jeszcze pamiętam.
I co kurwa na basen? Co za przyjemność na basen.
Ja pamiętam Liwiec jaka rzeka była. To kurczę, to była piękna rzeka.
No idzie Marek ze swoimi.
A moja gdzie poszła?
No i tak
A tam gdzieś była z tyłu.
No gdzieś tam poległa sobie. Jest ładnie.
daleko nie uciekł.
Nie. Jest jej podwórko. Czuje się u siebie.
No Marek, Rocky i Lester.
Witamy, panie Marek.
Dobiegła Frida.
Coś za zabawkę nową kupię.